Eisige Stimmung oder richtig heißer?
Lodowata atmosfera, czy może ciepłe? Dzisiaj rozmawiamy o czynniku chłodniczym w pompie ciepła.
Heute geht's ums Kältemittel bei Wärmepumpen.
Czynnik chłodniczy do wytworzenia ciepła.
Kältemittel, um Wärme zu erzeugen, das widerspricht sich doch.
Czy to nie jest sprzeczne?
Grundsätzlich nicht, denn Kältemittel verdampfen bei sehr niedrigen Temperaturen, natürlich je nach Kältemittel.
Właściwie to nie, ponieważ czynnik chłodniczy odparowuje w bardzo niskich temperaturach. Oczywiście w zależności od rodzaju, ale czynniki używane w pompach ciepła odparowują w bardzo niskich temperaturach, dzięki czemu pompa może pobierać ciepło z otoczenia, nawet gdy na zewnątrz jest bardzo zimno.
Aber gerade bei Wärmepumpen werden eben Kältemittel verwendet, die bei sehr niedrigen Temperaturen verdampfen, was eben bedeutet, dass die Wärmepumpe bei niedrigen Temperaturen Wärme aus der Umwelt aufnehmen kann und somit eben dann im weiteren Prozess über den Verdichter beispielsweise eine weitere Temperatursteigerung erfährt und diese dann an das Heizungswasser abgeben kann.
Później czynnik jest sprężany, dzięki czemu zyskuje jeszcze wyższą temperaturę i może być wykorzystany do podgrzania wody grzewczej.
Und Kältemittel ist nicht gleich Kältemittel.
I trzeba pamiętać, że nie wszystkie czynniki są takie same.
Neben unterschiedlichen Effizienzen sollte man auch den GWP betrachten.
Poza różnymi wydajnościami różnią się też współczynnikiem GWP. Ten wskaźnik będzie znacznie wyższy w przypadku syntetycznych czynników chłodniczych niż
Dieser ist bei synthetischen Kältemitteln deutlich höher als bei natürlichen.
Der GWP, der Global Warming Potential oder anders formuliert das Treibhauspotenzial von Kältemitteln, ist notwendig, um Kältemittel untereinander zu vergleichen und ihre Umweltschädlichkeit einzuordnen.
naturalnych. Global Warming Potential, w skrócie GWP, lub innymi słowy współczynnik globalnego ocieplenia, jest niezbędny do porównania czynników i określenia ich wpływu na środowisko. Na przykład GWP naszego naturalnego czynnika chłodniczego użytego w CHA wynosi 3.
Beispielsweise liegt der GWP unseres natürlichen Kältemittels der CHA bei 3.
Das heißt für uns,
Co to oznacza? Im niższy współczynnik GWP, tym bardziej przyjazny dla środowiska jest czynnik chłodniczy.
Je niedriger der GWP, umso umweltverträglicher ist das Kältemittel. 1 Kilo unseres natürlichen Kältemittels ist so umweltschädlich wie 3 Kilo CO2.
1 kg naszego czynnika jest równy 3 kg dwutlenku węgla.
das heißt, je geringer der GWP, desto besser ist es für unsere Umwelt.
Czyli im niższy GWP, tym lepiej dla środowiska.
Absolut. Und synthetische Kältemittel beispielsweise haben teilweise GWPs oberhalb von 2000.
Dokładnie. Dla porównania, syntetyczne czynniki mają GWP wyższe niż 2000.
In unserer CHA ist das Kältemittel R290 drin mit einem GWP von 3, das ist ja bereits erwähnt.
Nasza pompa ciepła CHA zawiera czynnik chłodniczy R290 o GWP równym 3. Czy ma też inne zalety?
Was gibt es hier noch für Vorteile?
Neben der Umweltverträglichkeit ist auch die Preisstabilität beispielsweise ein Riesenvorteil.
Oprócz tego, że jest przyjazny dla środowiska, jest także przystępny cenowo ze względu na łatwą dostępność i nieszkodliwość.
Unser natürliches Kältemittel ist fast unbegrenzt verfügbar.
W tej sytuacji każda strona jest zwycięska, i my, i środowisko.
Somit eine Win-Win-Situation für Anlagenbetreiber und unsere Umwelt. Vielen Dank, Marco, und vielen Dank fürs Zuschauen.
Dziękuję, Marko, i dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia.
Bis zum nächsten Mal.